Były rośliny tropikalne, czas na rośliny mięsożerne. Te rośliny rozwinęły najbardziej przebiegłe sposoby na zwabienie i złapanie swojej ofiary. Posiadają różnorodne mechanizmy pułapek i wydają się niemal hybrydami flory i fauny. Ponad 600 różnych znanych gatunków może pochłonąć prawdziwy bufet łatwowiernych owadów, larw, skorupiaków, a nawet mniejsze ssaki. A pierwszy mięsożerca, którego liściopułapki błyskawicznie zamykają się na ofiarach, rośnie na ubogich glebach w Karolinie Północnej i Południowej i trawi owady dla składników odżywczych, jest muchołówka amerykańska. W wersji LEGO składa się z 27 elementów, ma ruchome kwiatki, a ciekawym elementem jest część wykorzystywana jako polewa tortu. Kolejna roślina, która lubi mięsko, to spryciara, której liście pokryte są lepkimi kropelkami przypominającymi rosę. Gdy owad się przyklei, liście powoli owijają się wokół ofiary, stopniowo ją trawiąc. Występuje na różnych kontynentach, przystosowując się do ubogich gleb i zdobywając składniki odżywcze z upolowanych owadów. Rosiczka. Konstrukcja z 68 klocków, gdzie główny kwiat tworzą trzy różowe pagony, a trujące liście to tak naprawdę szczotki do włosów. I największa, 137-elementowa roślina, mierząca ponad 12 cm wysokości. Ma charakterystyczne, wysokie, kielichowate liście przypominające dzbanki, które wydzielają słodki nektar przyciągający owady. Jeżeli wpadną do wnętrza rośliny, nie mogą się już wydostać. Ten owadobójca to kapturnica żółta. W wersji LEGO jej liście zbudowane są z zielonych mioteł oraz seledynowych kapeluszy typu safari. I kolejna trójka za nami. Podzielcie się opinią na temat tych konstrukcji i oczekujcie trzeciej, ostatniej części małych roślin.